Cześć, witajcie, tutaj extra gracz. I gramy sobie dzisiaj na serwerze e, Verteza i tak dalej. Całej ekipy w Survival Games. O. Mieczyk, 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 dobrze. Hmm. Nic, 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 nic. A nic, e, nic. Kto mi mieczyk za... Ach! To chamy. Rzadko gram Survival Games, więc nie mam bladego pojęcia, gdzie są robić skrzynki i tak dalej. Ale wiem, gdzie tak powoli się kierować, chociaż tam już inni też coś idą. Kurde, tamci już dominują innych. God damn it! This is not funny! No właśnie, mm, gracze mają tą przewagę, że oni pewnie wiedzą, gdzie coś jest. Eee, nie wiem, na co ten guzik jest, ale okej. Tu też jakiś guzik, posuń się. Jeszcze lagi takie, że się nie da. Captain Left Void. Teraz a propos, mój fajny skin. Mega wypas super hiper, którego teraz nie zobaczę. O. O. Are you kidding me? O. I od przodu. Hach. Szybko, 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 szybko. Skrzynka. No jak puste, no co was? Zostanę bez niczego. Nie! Oh fuck. A co tu robię? Pistolet. No nic, nie wiem co. Chyba się chować będę. O, nie wiedziałem, że można płynąć z shiftem. Just go, don't try to make me happy. Ale jakaś skrzynka by się mimo wszystko przydała. Bo jakiś wirus za mną idzie. Jezu, tam już ktoś. Nie, no come on, no. Czemu ja zawsze w tym zostaję bez niczego? To jest nie fair. Gold sword, no pewnie, o. No really? Do dupy jest. Nie dam w tym dupy jest. No jasne, z mieczykiem to sobie możesz. Fajnie, dziesięciu graczy zostało, no zajebiście.
Tam mnie chyba widział teraz. O, jakaś dźwignia. Pewnie już przełączona wcześniej. Dużo nam to dało, rzeczywiście. O, chwila, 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 chwila. Skrzynka, tam jest jakaś skrzynka, Boże. Aha, tylko że ja się do niej nie dorwę. Chociaż chwilę, może ja tutaj tak. I tutaj tak. I tutaj, i tit. Tam chyba była skrzynka. Czy ktoś mnie uderzył, czy... A. Lagi mam straszne. O, a wykazuję ten na ping dwieście miałem, ja próbowałem nagrywać ten Liczy of Minecraft, ale nie ma opcji, bo przy takich lagach to ja sobie mogę. Przy pingu dwieście. Całe elo chyba stracić. Cokolwiek, give me something. No nie, no już nawet jedzenie, no. Zarąbiście. Ja nie pamiętam ników, bo mnie zabili. <laughs> Dobra. Ach. Ja nawet nie wiem, gdzie tu jest potem spawn, fajnie. Ju nie masz Skype, o. Mocno. Um. A dasz? Nie dam. <laughs> No zarąbiście. Podpiero mi jakaś... O. Jezu. No to już jest żal, no tu nikt nie był, no. A wywalajcie z tą grą. Ilu graczy zostało? A w ogóle jakie tu są komendy? Help. Nie ma takiej komendy help, no to... No kurde! No już po mnie, już po mnie, już po mnie. Nein! Tam był guzik! O, chwila, ja to przeżyłem. Where is the bitch? Where is the bitch? Where is the, where is the, where is the bitch? Ciu, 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 ciu. Tam był guzik. Lol. Lol, lol, lol. Fajne, podoba mi się. To jest początek parkouru. Fajnie. Trudno, do śmierci już biegniemy, bo to nie ma co.
No nie, no gościu ma sworda, no shit you. Trzy, no nie, no za chwilę będę musiał iść, no chyba sobie jaja robicie. <laughs> Nie. S G spectate. Ale... No nie, no nie piorun, nie. Tam byłem. Ach, spoko, zarąbiście. Normalnie muszę, nie wiem, chudego wziąć ze mną to... Czy to jest skrzynka? Nie noż, ja nie mogę. Tu jest skrzynka. Jezu, skrzynka. Proszę, żeby nikt tu nie był, proszę, żeby nikt tu nie był, proszę, żeby nikt... Czekajcie, może mam lagi, może się nie wczytuję. Nie, no idźcie ode mnie. dziesięć skrzynek chyba i co, i nic? Tam są jeszcze. Dużo skrzynek, dużo skrzynek. Auć! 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 Ej, no to, to było chamskie. Nie powinienem z takiej odległości obrażeń dostać. Jezu, nie piorun. Jezu, widzi mnie. Biją się, biją się, nie, nie bijcie się. Nie! I knew it. Dobra. Jeszcze tam i idziemy, bo nie ma sensu. Skrzynka? I puste, nie, normalnie. Dobra, wiecie co, sami się zabijemy, bo to nie ma sensu. Wow! Dobra. Ja ci znam w ogóle komendy. Co ja mogę w ogóle? S G. Czego? S G help, no S G help. Co ja tu mogę robić? Jonat. Co proszę? No chyba wa...
No. Fucking command. Jaki spam command? Chciałem sprawdzić, jaki się... Oh, are you kidding me, really? A... Z dwóch sprawdzę jakieś inne serwery. Dobra, wpuściło mnie ponownie jakoś. Lol. Co do... No fajnie, spawn. Jezu, nie tnij teraz. A, czytajcie. Eee, przeglądarka. Dobra, powinno być trochę lepiej. Jezus. No, lo. No, to by było dziwne. Jakoś nie umiem znaleźć innych serwerów, nie wiem. Nie, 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 tym razem tutaj nie. Jak nie... Nie spamować, nawet mają wbijać, będzie traktowane jako spam. In-game, in-game, in-game. In-game, in-game. O, nie no. Wszystkie in-game'owe. O, start the game! Dobra, tat, jak coś znajdziemy, to wtedy będziemy grali. Tam jeszcze czytamy, ale patrzcie, kid mod wolny. Kid mod wolny. Moderator wolny. A tremówka mają... No, czytamy, czemu Dusia ma love, a tremówka ma misie. Mm, sensu nie ma. I nie znam dość... No i też nie znam, ale to, to już to na serwerze widzieliśmy. Ale nie kojarzę, nawet Teza kojarzę, negatywa też kojarzę, Adm <laughs> admina, Wareza też kojarzę, Eredona nie kojarzę. No i... No i oczywiście całej reszty nie kojarzę, typu Barcik. O, czemu zawieszony komentarz? Co oni tam porobili? Dobra, próbujemy teraz, jak nie to jeszcze czytamy, ale chyba mnie szlak trafi. In-game. O. O. A. Będę płakać. <laughs> Dobra.
Czekamy. Fuck yeah, ludzie, zaczęło się. Znaczy się jeszcze nie. siedemnaście na dwadzieścia cztery, osiemnaście na dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i jest, gra się za chwilę zaczyna. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, no, ten, nine, eight. Dobra, tam lecimy, tam też. cztery, trzy, dwa, jeden. Mieczyk! Nie, bierz mi ten mi-, no nie no! Jezu. Jezu, żelazne buty zostały. <laughs> Lololol! <laughs> Kto mnie bije? No nie, no czemu mnie? No idź do diasta. Tamtych bij, nie mnie. No patrzcie, uwziął się. To za nieogar. <laughs> Uciekliśmy. Ale to jest problem. Mało żarcia i brak miecza dalej. Dobra, tam nawet już nie. A, mieczem! God damn it. Czemu wszyscy zawsze mają miecz? Czemu ktoś mi zabrał mój miecz? Nie lubię, jak mi się miecz zabiera. This is not... Are you kidding me? O! Hem, hem, hem. No i bierz mi ten. Dobra. Mamy jedzenie, mamy jedzenie, mamy jedzenie. Bardzo dobrze, mamy jedzenie. Z tym jak coś to możemy uciec. Dobra. Czyli tu nie byli, czyli może jeszcze gdzieś coś tu będzie. Nie ma. Tu. Jezu. A, mister Blow, mister Bow. Szósta. Jezu, spadamy stąd, no. O! Jest. Jest dobrze. Znaczy się, byłoby już wspaniale, gdyby jeszcze tylko jakiś mieczyk.
A, ho, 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 God damn it, God damn it, pan z pełnym setem. I chyba do mnie biegnie. Lolol, co to było? Czy on mnie bije, czy... Jakie lagi? No lol. Dobra, uciekniemy. Hej! Moja pe... Jakie lagi! Moja perła! Co świnie wredne. No te... Teraz, no spoko, no. Może tu coś ktoś przegapił. No nie chcę, żeby on mnie dorwał. O, skrzynka. Tu pewnie był. Aha, no właśnie. <laughs> Dobra, oni się tam biją, <laughs> ja spierniczam. O Boże. To jest bacon. Co ten bacon daje? Co, nic nie daje? O nie, nie, nie. Nie, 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 no, he has a gold sword. No nie, no wszędzie, no come on. Czego ja nigdy miecza nie mogę dostać? A jak dostanę miecz, to wtedy nie mam zbroi. Jezu, on idzie do mnie. <laughs> Co za bitch, no nie. Ah. Jeszcze coś tu jest waiting? Dobra, to skończymy, bo to nie ma sensu. <sighs> Never mind. Dobra, pozdrawiam, et cetera.